Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy taką bardzo ważną chwilę dotyczącą rocznicy, 85. rocznicy zbrodni katyńskiej. Oczywiście mówimy zbrodnia katyńska symbolicznie, ponieważ nie chodzi o wydarzenia i o miejsce zbrodni, które działy się tylko w Katyniu. Tych miejsc było o wiele więcej. Natomiast w tę 85. rocznicę jakby udało się Stefanowi dotrzeć do takiego momentu, że możemy zaprezentować wyniki jego badań, możemy jakby zaprezentować te wszystkie sprawy, które udały się ustalić, a przede wszystkim nazwiska tych osób, które związane w jakikolwiek sposób były z ziemią cieszyńską. I myślę, że w 85. rocznicę to naprawdę bardzo, bardzo ważne wydarzenie i dobrze, że takie coś się stało wreszcie. I miejmy nadzieję, że to się też zakończy jakąś taką po prostu ekspozycją, która po prostu będzie, czy wyszukiwarką, która będzie dawała możliwość wszystkim rodzinom dalszym i bliższym oraz osobom, które po prostu w jakikolwiek sposób były związane z tymi pomordowanymi, o wyszukanie losów właśnie ich i ustalenie, bo wiele nazwisk po prostu zwyczajnie nie było tutaj znanych na ziemi cieszyńskiej. Także bardzo cieszę się, że Stefanie możemy Cię tu dzisiaj gościć i oddaję głos prelegentowi.
Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Dziękuję, że chcecie wysłuchać po raz kolejny niełatwego tematu. Jak pozwolicie, to będę prowadził z pozycji siedzącej, bo żebym to widział. Ja to zatytułowałem Zbrodnia katyńska, wątki cieszyńskie, ale ponieważ to jest taka prelekcja, która jest przeze mnie przygotowana do takich celów edukacyjnych, to tam mam dość rozbudowany ten wstęp, bo w dzisiejszych czasach trzeba wszystko tłumaczyć od Adama i Ewy, skąd się wzięło. Więc nie zdziwcie się, że tu zacznę w bardzo w zamierzchłej przeszłości. No, jakby początkiem tych nowych relacji między Polską a Rosją Sowiecką musimy się dopatrywać u zarania powstania państwa polskiego, no bo wojna polsko-bolszewicka niewątpliwie w pewnym sensie ustawiła tą całą relację między Polską i Związkiem Sowieckim. Wiadomo, że ideologia Związku Sowieckiego, czy szerzej komunizmu, odwoływała się do rewolucji światowej, w której Polska była jedynie przeszkodą do tego, żeby tą rewolucję rozlać przede wszystkim na Europę Zachodnią, bo tą rewolucję światową mieli przecież przeprowadzić Robotnicy, którzy w największej liczbie występowali w Europie Zachodniej. Więc z punktu widzenia Związku Sowieckiego Polska nie była celem, tylko niejako pomostem do tego, żeby doprowadzić do rewolucji światowej. No i tą wojnę polsko-bolszewicką oczywiście kończy pokój ryski, w którego postanowieniach był pewien ważny element. Tam wprost było powiedziane, że obydwie strony mają nie ingerować w wewnętrzne sprawy tego drugiego kraju. No, Polska się z tego wywiązywała bardzo rygorystycznie do tego stopnia, że właściwie nie czyniła żadnych zabiegów o to, żeby objąć jakąś opieką, choćby konsularną, Polaków, którzy zostali po drugiej stronie granicy i na tym bezpośrednim pograniczu, no, możemy powiedzieć na wschodniej Białorusi, wschodniej Ukrainie, zemścimy się za tą zachodnią używanie, stworzenie tego określenia przez Sowietów zachodnia Ukraina, zachodnia Białoruś, to my się w przeciwną stronę zacznijmy używać takiego sformułowania wschodnia Białoruś, wschodnia Ukraina. Tam mieszkało co najmniej milion Polaków, czy takich, którzy się przyznawali w ogóle do polskości, bo etnicznie no to pewnie jeszcze więcej.